W tą sobotę troszeczkę zmienimy klimat na bardziej wakacyjny i będą to warsztaty związane z motylami. Motylowy zawrót głowy. Chcielibyśmy też, żeby uczestnicy naszych warsztatów poczuli troszeczkę wakacji i będziemy biegać po rezerwacie, żeby obserwować wyjątkowe gatunki motyli, które są w naszym rezerwacie właśnie. Motyle są w ogóle, oprócz tego, że są barwne, to są bardzo ciekawe. Cały ich cykl życiowy jest niezwykle interesujący. Oczywiście zapraszamy wszystkich tych, którzy mają ochotę spędzić z nami sobotę. Zajęcia są skierowane do każdej grupy wiekowej. Na razie z tych osób, które się zgłosiły, to są głównie dzieci, bo myślę, że motyle to taki właśnie smaczek wakacji, dlatego mamy głównie grupę na razie złożoną z dzieci, ale zapraszamy każdego, kto ma tylko na to ochotę. Startujemy o godzinie 11. Oczywiście jeżeli grupa będzie duża, no to zorganizujemy kolejną o godzinie 13. I koszt zajęć to 10 zł i wszystkich zainteresowanych prosimy o wcześniejszy kontakt, no bo we współczesnych czasach musimy te grupy jednak ograniczać, jeżeli chodzi o ilość osób.